Dzień dobry. W dzisiejszym materiale będzie kilka wiadomości z różnych dziedzin, a ja zacznę może od wiadomości związanej z Dylanem Mulvaney, z chłopakiem, który udaje, że jest dziewczyną. No, to jest ten sam pan, który uczestniczył w kampanii reklamowej Bud Lighta, kiedy to Bud Light wysłał do Dylana piwo z jego wizerunkiem z takiej okazji, żeby świętować jego 365 dni bycia kobietą, i wtedy Dylan Mulvaney podzielił się tym filmikiem na mediach społecznościowych i po tym właśnie incydencie akcje firmy Bud Light poszły na dół drastycznie, ludzie zaczęli bojkotować Bud Lighta. No i teraz mamy tutaj kolejną taką kampanię, można powiedzieć. Otóż na Dzień Kobiet Dylan Mulvaney opublikował takie zdjęcia, wziął udział w sesji zdjęciowej z Lady Gaga i oczywiście ta sesja zdjęciowa, te zdjęcia opublikowane nie spotkały się ze zbyt miłym przyjęciem. No, ale chyba można zrozumieć dlaczego, bo jeżeli facet udaje kobietę, no to chyba i jeszcze składa życzenia na Dzień Kobiet, udając, że jest kobietą, no to chyba można tutaj się domyślić, gdzie tkwi problem. Tak więc Dylan po raz kolejny, można powiedzieć, atakuje. Kolejna wiadomość na dzień dzisiejszy dotyczy Donalda Trumpa, ponieważ Donald Trump, zresztą podobnie jak Joe Biden, mają wiece i akurat taki wiec mieli w Georgii ostatnio. I Georgia jest stanem, w którym doszło do morderstwa pani, która była studentką pielęgniarstwa i została ona zamordowana przez nielegalnego imigranta. To jest ta sama pani, której imię chciała Marjorie Taylor Greene, żeby wypowiedział Joe Biden podczas orędzia do narodu. Nie sądzę, że Joe Biden spotkał się z rodziną pani, z rodziną tej zabitej dziewczyny, natomiast jak najbardziej Donald Trump spotkał się właśnie z rodziną tej dziewczyny i miało to miejsce przed jego wiecem, przed jego przemówieniem w stanie właśnie Georgia.
A incredible 22-year-old nursing student right here in Georgia, Laken Riley.
Spotkał się z rodziną, z rodzicami pani, która została zamordowana w Georgii.
About a major bust involving human trafficking.
Natomiast jeżeli chodzi o kolejną wiadomość, to tym razem jest wiadomość z Florydy.
Let's listen now from Fox.
Tutaj mamy wiadomość z serii bardzo nieprzyjemnych, ponieważ jest to wiadomość dotycząca aresztowania.
For being with us here today. This is going to take a few minutes because this is a very large operation, but I want to start by introducing you to and Salea
Winter Haven, Floryda.
Back Help.
228 ludzi zostało aresztowanych i potencjalnie 13 ofiar zostało uratowanych podczas ośmiodniowego tajnego śledztwa prowadzonego przez wiele agencji w hrabstwie Polk w sprawie handlu ludźmi.
In addition to that, this operation was on the west side of the county in the city of Lakeland, and we were assisted by several police departments. A special thanks to the Lakeland Police Department. We have Assistant Chief Pacheco here with us today. They donated a lot of resources for us this time, and it's really appreciated.
Według biura szeryfa hrabstwa Polk wśród aresztowanych podczas operacji March Sadness 2024, co zresztą jest nawiązaniem do amerykańskiego tak zwanego March Madness, czyli turnieju college'owego koszykówki, znaleźli się nauczyciel, trenerzy, lekarze i czynni żołnierze. Szeryf hrabstwa Polk, Grady Judd, twierdzi, że aresztowano 150 podejrzanych o nagabywanie do prostytucji. Aresztowano 12 innych podejrzanych, z czego 8 albo czerpało zyski z prostytucji, albo zabierało prostytutki do tajnego miejsca. Judd powiedział, że 42 osoby, które zostały aresztowane, pochodzą z hrabstwa Polk. W trakcie śledztwa detektywi postawili łącznie 70 zarzutów za przestępstwa i 288 zarzutów za wykroczenia. Historia kryminalna podejrzanych obejmowała łącznie 879 przestępstw i 1150 wykroczeń.
The support by all of these police departments was over the top, and city police departments represented today by
Detektywi i organizacje pomocy społecznej sprawdzały osoby oskarżone o podróżowanie w celu świadczenia usług prostytucji, aby sprawdzić, czy nie są ofiarami handlu ludźmi lub wykorzystywane przez inne osoby.
Don Down Chief Steve Parker with us. We Lieutenant Chief Mike King, Winter Haven Fire Rescue was with us.
Organizacje biorące udział w operacji zaoferowały im także pomoc społeczną.
That woman, things got friends.
Judd twierdzi, że spośród 66 aresztowanych podejrzanych to potencjalnie 13 ofiar handlu ludźmi.
We all respect and love each other. We all work together, and you're going to see the outcome when you have police agencies
Jeden z aresztowanych mężczyzn powiedział, że jest trenerem siatkówki z Nowego Jorku, który uczy uczniów gimnazjum.
I'm going to give you a lot of information quickly, and then the reporters can make 13 victims of human trafficking.
Inny podejrzany powiedział detektywom, że jest certyfikowanym trenerem triatlonu i sportowcem.
I want to
Wśród aresztowanych był również nauczyciel matematyki i przedmiotów ścisłych, informatyk i dyplomowana pielęgniarka z domu opieki.
state in 1 year,
Aresztowano także sierżanta sztabowego sił powietrznych, funkcjonariusza policji lotnika i 19-latka, który miał rozpocząć szkolenie w siłach powietrznych w maju.
what's significant about that? That is the most ever been able to identify.
Zatrzymano także mężczyznę, który był zastępcą funkcjonariusza biura szeryfa hrabstwa Polk.
21 spośród aresztowanych jest podejrzanych o nielegalny pobyt w kraju. Ci, którzy przebywają tutaj nielegalnie, pochodzą między innymi z Chile, Kuby, Gwatemali, Meksyku, Peru i Wenezueli. A teraz jeszcze jedna wiadomość, i to jest już taka wiadomość, można powiedzieć, troszkę weselsza, dlatego że jest to wiadomość dotycząca Oscarów.
Because he's tens of thousands of people like this, tens of thousands.
Otóż Donald Trump, chcąc czy nie chcąc, stał się gwiazdą przez moment chociażby Oscarów, które miały miejsce w niedzielę.
Because, you know, they come from jails and they come from mental institutions.
A stało się to w takim momencie, kiedy, ponieważ Donald Trump w ogóle na bieżąco komentował niektóre sprawy i akurat skomentował na mediach społecznościowych Oscary w sposób następujący.
We released them into our country. Biden has implemented a formal policy that illegal aliens who intrude into the United States are granted immunity from deportation. Thus, when this monster showed up at our border, he was sent here immediately under the program that Crooked Joe created.
Nie było kiedykolwiek gorszego gospodarza Oscarów niż Jimmy Kimmel.
I call it free to jail.
Rozpoczął ceremonię jako przeciętna osoba, która za bardzo stara się być kimś, kim nie jest i nigdy nie będzie.
Free to jail. On Thursday night, Joe Biden was confronted over this screw policy.
Pozbądźcie się Kimmela i być może zastąpcie go innym, wyblakłym, ale tanim, w cudzysłowie, talentem ABC, George'em Stephanopoulusem.
And not just Crooked Joe, and Marjorie, I hate to say you were grateful that put up a fight. Do it.
Chodzi tutaj oczywiście o George'a Stephanopoulousa, którego zaraz za chwileczkę pokażę.
Very brave. That takes courage. It's not easy to do, to stand up and do that.
Proszę bardzo, to jest właśnie George
That's not easy to do, Marjorie. We understand that. He got Lincoln's, and he asked, what about all the legal citizens?
Stephanopoulos. Trump specjalnie jego nazwisko przekręcił. Wtedy wszyscy na scenie wyglądaliby na większych, silniejszych i bardziej efektownych, pisał dalej Donald Trump.
Legal people, that's what he said. What about all the legal citizens? He was asked, what about all the legal?
A dodam, że Stephanopoulos jest niski, dlatego że ma tylko 165 cm wzrostu.
In other words, making excuses. Then just moments ago, I don't know if you heard because you've all been waiting online for 2 days.
Dzisiejsza ceremonia jest naprawdę zła, napisał dalej Donald Trump.
But moments ago, this was just before coming up, they just told me prior to what I'm doing right now, that Joe Biden went on television and apologized for calling legals murderers and illegal.
Ten od lat poprawny politycznie program jest chaotyczny, nudny i bardzo niesprawiedliwy. Dlaczego po prostu nie dadzą Oscarów tym, którzy na nie zasługują?
He did not call them illegal.
Być może w ten sposób wrócą z głębin oglądalności telewizyjnej.
He said he should have called him an undocumented, not illegal, and he wanted to apologize.
Uczyń Amerykę znowu wspaniałą. I tutaj właśnie wypowiedź Trumpa się kończy, a jeżeli chodzi o takie Oscary, to może na przykład aktorowi, który odgrywa rolę Bidena, taki Oscar by się przydał.
He wanted to apologize. And,
No ale dlaczego w ogóle o tym wspominam? Otóż Jimmy Kimmel, który był gospodarzem Oscarów w niedzielny wieczór, postanowił skomentować tą wypowiedź.
well, they have a new name, too. They have a new name that's even worse. They have a new name. You know what the new name is? Neighbor. They want to call him neighbor.
Można powiedzieć, że dał się sprowokować, jakby nic lepszego nie miał do roboty.
They want to call him another name. Did you ever hear the other one? Newcomer. A newcomer to our country.
Tak więc pod koniec gali, pod koniec ceremonii Oscarów przeczytał prawie cały ten post Donalda Trumpa.
Are we going crazy or what? Is this country going crazy? How about that one? Newcomer.
I zapytał gości na sali, czy wiedzą, który były prezydent zrobił taki komentarz. Następnie podziękował Trumpowi za to, że ogląda program, za to, że ogląda Oscary i żartobliwie powiedział, że jest zdziwiony, że ogląda w ogóle Oscary, bo przecież czy już nie nadszedł czas na jego więzienie. Tak więc w ten oto sposób Donald Trump stał się gościem programu oscarowego w niedzielę. Ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Do następnego razu.